Siemanko, witajcie, z tej strony Mineo. Po jakiejś dłuższej przerwie witam was na nowo, tym razem Factorio. Dla was chciałbym zaprezentować. A więc tak, zaczniemy sobie może jakąś grą swobodną. No nie wiem, zagramy na... może na normalnych, nic nie będziemy zmieniać. Chociaż jeszcze urwiska. Nie, dobra, nic nie będziemy zmieniać. Tryb pokojowy. Nie, dobra. Okej, podejrzyjmy sobie mapę. O, wydaje się spoko. Można zacząć. Tak więc rozbiliśmy się stateczkiem. Trzeba wyszczelić rakietę. To dajemy. No więc tak to wygląda mapa. Ogólnie chcę dla was nagrać, ja wiem, jakieś kilka filmików właśnie z Factorio. Może ktoś akurat będzie chętny na oglądanie, to nagra się coś więcej. Zobaczymy. Bez modów to jest zwykła wanilia. Jako tako za dużo w Factorio no, grałem ze znajomym, ale żeby przejść Factorio może raz, może dwa razy się maksymalnie udało. Co tu mamy? Kamień. No czekajcie, piec przecież mam jeden. Kurde, węgiel tak daleko. Muszę iść węgiel wykopać. Początki, jak to początki, będą nudne. Ale później myślę, że będzie się coś działo. Wykopię tak może do dziesięciu węgla. A ogólnie na starcie mam do was pytanie, jeśli ktoś będzie oglądał, jak długie odcinki byście chcieli. Preferuję na początek może tak piętnasto-dwudziestominutowe. Jeżeli będziecie chcieć dłuższe, mogę coś nagrywać dłuższego. Pyk. Skrzynę. Pyk. Albo nie, do pieca zrobimy. Paliwo, cyk, połowa tutaj. No i dobra. Troszkę drzewa.
Dobra, mamy pierwsze płytki, dobrze. Do czego będziemy zmierzać na początku? Na początku może zrobimy... Pierwsze co, no trzeba będzie laboratorium i żółte pakiety jakoś lekko ogarnąć. No, a to za chwilę. Trochę kamienia. Zrobimy więcej spalinowych wiertnic. Będę się starał bardzo szybko przejść na elektryczność, tylko nie wiem, jak to pójdzie właśnie z atakami naszych bajterów. Czy dam radę się wybronić, ale postaram się. Dobra, może drugie damy do węgla, niech się wydobywa. To zrobimy dwie na węgiel. Pyk. Pyk do jednej skrzyneczki, niech się wydobywa. Oj. I przepalaj drewnem, dobrze. Od razu zrobię miedziuszkę. Będę potrzebował piec. Starczy na piec, a nie starczy na wiertnicę. Kurczę, to już się nie wydobywa. Co mam zainstalowany mod, to jest jeden, to jest bodajże Far Reach na odległość, żebym mógł sobie brać z piecy i z wszystkiego na odległość. Bardzo pomocne. Akurat nie widzę tej gry bez tego. <laughs> O kurczę, nie ma węgla znowu. No, Far Reach działa tak, że tutaj na przykład mogę drzewo wykopać. Wystarczy się ściąć w sumie rzeczy. Tu mogę sobie wziąć z pieca. Tutaj ze skrzyneczki, tylko kto tu ją trafi. O, cyk. Ale aż tak daleko sięgać nie będę. Może to nie teraz. Połowę tu. Połowę tu. I to damy tu. Nie tu. Tu. O, dobra.
Od razu weźmiemy się za kamień. Kamień też będzie potrzebny. Mm, zaczynam nagrywać na darmowym programie Action przez trzydzieści miesięcy, trzydzieści tyg-, e, przez trzydzieści dni będzie za friko. A później chyba go będę musiał wykupić. Dobra, to sama przepalarka, ta wiertnica była potrzebna. Pyk i do tego skrzyneczka. Pyk, pyk. Dobra, niech się pali. Mamy wodę, więc będzie fajnie do zrobienia. Hmm, jakby to zrobić? Małe tylko. Na pewno zaczniemy od żelaza jakoś lepiej. Tylko nie wiem, czy spalinowo, czy od razu elektrycznie jechać. Kocioł parowy niby można już, ale zaczniemy może jeszcze trochę spalinowo. Bo nie damy rady później, jak będą nas atakować, coś mi się wydaje. Dobra, to dorobimy jeszcze jeden. Cyk, już się pali tym węglem. Pyk. Zrobimy od razu bezpośrednio do piecy na razie. Wkładanie, że tak powiem. O, cyk, mogę sobie wykopać rudę, to jest bardzo pożyteczne. Dobra, tyk i tyk. Cyk, cyk. Jak tam nasz węgiel? Ogólnie bardzo, bardzo lubię Factorio, ale tak samemu jakoś nie przepadam. Ale jak może będę mówił sobie do was, to, to będzie spoko. <laughs> A może akurat się znajdzie jakiś widz, co by chciał pograć, to może coś też ogarniemy. O, mamy troszkę miedzi już. Możemy już pompę zrobić. Lecz trochę zanieczyszczeń już mamy. Dobra, nie ma co przesadzać na razie. Zrobimy sobie pancerzyk.
Jeszcze jedno damy do miedziuszki. No i dobra. Zrobimy pompę. Kocioł. Aha, nie mam jeszcze tego, ale pompę już mogę postawić. Hmm, w którą stronę bym się chciał budować? Myślę, że może w górę, bo jest czysto, nie ma nic. Postaram się jakoś to tak w miarę... No nie wiem, jestem amatorem ogólnie w budowaniu, ale coś ogarnę. Jakiegoś wielkiego minebusa czy coś, to jak oglądacie u profesjonalistów, na pewno nie zobaczycie. <laughs> Ale co nieco od siebie myślę, że pokażę też. Tak, żeby to później nie przeszkadzało, może zrobimy... Czekaj, jak tu bym się chciał budować, to może to dać w dół. O, może tak będzie lepiej. Wykarczujemy kilka drzewek. No daj. Dobra, na razie starczy. Damy tak. Jak to się zawsze. No, możemy zrobić tak. Chociaż nie, bo tu musi przychodzić węgiel jeszcze. To inaczej. Eee, damy tak, cyk. Silnik parowy i kilka rur będziemy potrzebować. Cyk, cyk. Kilka słupów od razu niech się robi. Silnik parowy mamy tak. Tak, tak, dobra. Tu będzie węgiel potrzebny, no i oczywiście słupki. Słupki sobie damy na, na piąteczkę, jakoś tak zawsze lubię mieć. Tu już połowa nie kopię, ale już się fajnie wypełniło. Jeszcze mi został węgiel, został. Tu mogę dać trochę. I tutaj. No i dobra, będziemy mogli postawić pierwszy prąd. Pierwszy nasz budynek to będzie laboratorium. Ale patrzcie, nie dałem węgla tutaj. I tutaj postawimy laboratorium, ale najpierw trochę węgla, bo to już nam przepaliło tamto.
Dobra, idzie fajnie. Pyk, węgielek. Laboratorium mamy tu. To jeszcze nie powinno nic używać dokładnie, bo nie działa przecież. I musimy zrobić pakiety czerwone. Mogę cztery. A, bo nie mam miedzianej płytki. Tak jest, nie mam miedzianej płytki. Dajemy to drewno i się tu przypala. A nie, nie trzeba. Dobra, miedziuszka. Tutaj damy drewno. I co tu badamy? Najpierw, najpierw. No to na pewno będzie potrzebne. Dobra. Stal już można? Ale szybko. Mm, nie, no trzeba zacząć od tego, nie ma co wymyślać. Normalnie dziesięć pakiecików. I jak będziemy długie łapki i stoły. Tak? Ta, musimy logistykę zrobić, to nie to, to trzeba zrobić. I wtedy pojedziemy już małą przepalarnię. To już niech się robi. Bo muszę mieć rozdzielacze i podziemne taśmociągi, żeby doprowadzić elegancko tu węgielek. I wtedy będzie mogło się przepalać, moi drodzy. Ale dorobimy, widać, jeszcze będzie trzeba mm, tych naszych wiertnic górniczych. Ale nie elektryczne, jeszcze zrobimy takie. Trzy i raz, dwa, trzy piece. To do miedzi będzie jak znalazł. Yy, przepraszam, do żelaza. Oj, za dużo. I trzy piece. Będzie wchodził? To będzie wchodził. Dobra, i to na razie będzie na tyle. Tu muszę zrobić taśmociągi.
Tu na razie zostawię może... O, zrobię na łapie? Nie. Kurczę, to muszę wykarczować trochę. Żeby w miarę to jakoś poszło. Najkrótszą drogą jak na razie. Dopóki to się bada wszystko, to sobie mogę karczować. Gdzie to drzewo? Kurczę, jak ja nie lubię wycinać tego drzewa, to jest masakra. No dobra, przynajmniej się wszystko zrobi w ten czas. Zrobimy przejazd. Ogólnie bym się chciał pobawić w jakieś pociągi na tym właśnie mojej grze, w tej mojej grze. Tylko tako pociągi nie są moją mocną stroną, tak prawie nic, ale jakieś podstawy już coś tam znam, więc coś myślę, że pójdzie. No widzę, że tu na pewno będziemy musieli grać na yy, pociągi, bo nic tu nie ma w okolicy. To, to jest masakra. Dobra, jest wykarczowane fajnie. Tu nie ma. To masz cyk. Dawaj mi to. Czemu tu nie kopiesz już? A to już się skończyło, ale szybko. No to tutaj. Pyk. Jeszcze się robi. To w tym czasie troszkę więcej taśmociągów. Yy, łapki można zrobić, ale jeszcze nie będą teraz potrzebne. Yy, jak to dobrze zrobić? Może zrobimy to inaczej. Raz, dwa. I tu zrobimy raz. Jeszcze jednego to się dorobi. I na razie cztery, no spokojnie mi się wydaje, że starczą. Taśmociągi. Tu sobie damy łapki może. I tu zrobimy tak. I to ładnie. Każdemu po węglu.
Będzie szło? Będzie szło. Ile masz w sobie? Dobrze, będzie szło. Jeszcze zrobię może w międzyczasie jakąś skrzynkę buforową, coś ala. Ale żebym tu wykarczował. No może robimy zakręt. I zabrakło oczywiście. Dobra, węgielek już leci fajnie na koniec. Troszkę pozbieram, tu powkładam. Chociaż trochę. No to dobra. Tu doleci węgielek. Łe, ja nie włożyłem jednego. Mówię, czemu to się tak długo bada? To będziemy mieć węgiel. Na razie może zrobię na jednej taśmie to i to. Tutaj szybko przerobimy. Te trzy może niech się jeszcze robią. Tak o. A tu zrobimy może raz, dwa, trzy i tu będzie wychodzić tak, na jedną taśmę. Mhm. I tu możemy od tyłu im dać węgielek i będą na razie mogły być spalinowe jeszcze. Ale to i tak trzeba będzie chwilę, moment i zmienić. I tu będziemy robić powoli już przepalarnię. Raz. Zrobimy wiadomo większą. Tak, tak. Coś takiego. Więcej nie mam łapek, więc na razie nie robię. A, bo tu jeszcze prądu będzie potrzeba. No dobra, spróbujemy dostarczyć tu prąd. I na tym powoli będziemy kończyć pierwszy odcinek. Jest, działa, nie działa. Tu coś nie działa. A, no dobra, tutaj jest na razie tyle. Czekaj, bo tu nie kopiesz, masz tutaj. No dobrze, to na razie będziemy kończyć pierwszy odcinek. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, czy w ogóle wam się taka seria podoba, czy nie. Wiem, że dawno mnie nie było na YouTubie. No i co? Zapraszam do subskrypcji, no i do komentowania. Dzięki, cześć.